W poniedziałek, 18 maja o godzinie 20 zapraszamy na pierwszą część internetowego kursu poświęconego ultrasonografii płuc.
Tym spotkaniem rozpoczynamy cykl zupełnie nowych internetowych kursów ultrasonograficznych, które będą odbywały się na żywo.
Kurs składa się z 4 spotkań i będzie trwał 4 tygodnie. Każde spotkanie w danym tygodniu będzie odbywało się dwukrotnie, w poniedziałek o godzinie 20 oraz w piątek o godzinie 18, tak aby każdy z uczestników mógł wybrać dla siebie dogodny termin.
Program kursu obejmuje naukę techniki badania USG płuc, zapoznanie się z prawidłowym obrazem ultrasonograficznym płuc, a także diagnostykę zapaleń płuc, w tym zapaleń wirusowych, i ultrasonograficzną diagnostykę różnicową duszności. Wspólnie będziemy uczyć się także opisywać badania USG.
Kurs adresowany jest do lekarzy, którzy chcą rozpocząć samodzielne wykonywanie badań ultrasonograficznych płuc oraz do lekarzy, którzy chcą poszerzyć swoją wiedzę w tym zakresie.
Ten kurs adresujemy także do studentów medycyny, których serdecznie zapraszamy do udziału.
Uczestnictwo w kursie jest płatne. Cena jednego spotkania to 59 zł.
Osoby, które wezmą udział w co najmniej 3 spotkaniach, otrzymają miesięczny bezpłatny dostęp do programu Opisy USG, dzięki któremu będzie nam łatwiej redagować opisy badań. Aby zgłosić swój udział do uczestnictwa w naszych kursach, należy wejść na stronę www.eduson.clickmeeting.com. Więcej informacji oraz link przekierowujący do kursu znajdą Państwo także na stronie eduson.pl.
Wkrótce na eduson.pl znajdziecie Państwo propozycje innych kursów dotyczących m.in. ultrasonografii narządów jamy brzusznej, szyi, tarczycy, węzłów chłonnych, a także ultrasonografii point of care.
Zapraszamy do wspólnego spotkania.
Zapraszamy serdecznie.